Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejna rozmowa w naszym cyklu Scena bliżej widza. Moimi i Państwa gośćmi, a właściwie znowu mam problem, gościniami, znowu z tym feminatywem problem. Nie wiem, jak Panie to...
Ale może pan nie mieć, jak nie będzie pan go używał.
Czyli dobrze, dobrze.
Ja nie mam takiego problemu.
Pani Joanna Żółkowska, pani Beata Rybotycka. Witamy bardzo serdecznie. Panie zmęczone po wyczerpującym, bo dwugodzinnym spektaklu, można powiedzieć, że prawie premierowym, Dom Weselny.
Tak, bardzo świeżutkim.
Świeżutkim. Mam taką prośbę, żeby do mikrofonu, dlatego że to W celu nagrywania.
Tak? Lepiej?
Pani Joanno, tym spektaklem można by powiedzieć, że wraca Pani po latach do Krakowa, bo przecież w tym mieście, konkretnie w Starym Teatrze, debiutowała Pani i to u nie byle kogo, prawda, bo u pana Konrada Swinarskiego. Chociaż skończyła Pani warszawską PWST. No tak, nie Teatr Stary, tylko Teatr Stu. Rzeczywiście Teatr Stu, w którym pani Beata jest aktorką już od wielu, wielu lat, prawda? Można by powiedzieć, że to
Tak jakby od średniowiecza. Tak.
No, można by tak zinterpretować. <laughs> No ale
Ale od 35, tak.
No to już jest wiele lat, prawda? I można powiedzieć, że to jest pani dom, drugi dom.
Nie.
Nie. Nie.
Nie. Dom mam jeden.
Jest jeden, tak.
Teatr, kocham Teatr Stu, ale nie nazwałabym go.
Ale generalnie pani jest związana z Krakowem, prawda? No, Chociaż urodziła się w Gliwicach.
Tak.
Mamy tutaj panią, która specjalnie przyjechała z Gliwic na to spotkanie z paniami.
Bardzo mi miło.
A propos Gliwic. Ten cały, prawie cały swój artystyczny życiorys związała pani Beata z Krakowem, no bo też skończyła pani szkołę krakowską, debiutowała też w Starym Teatrze? Czyli macie coś panie wspólnego, prawda?
Tak, tak.
Debiut w jednym teatrze.
Kraków się upomniał.
Tak, tak.
O nasz duet.
Debiut pani Joanny był bardzo interesujący, bo on, można by powiedzieć, już nawet kiedyś chyba w naszej rozmowie zahaczyliśmy o ten temat. Ten debiut przebiegał w takiej troszeczkę atmosferze lekkiego, nazwijmy to, skandalu. Czy pamięta pani, pani Joanno, skąd się to ten skandal, jak się
No ja uważam, że skandale mają to do siebie, że one z czasem się bardziej skandalizują niż dochodzą jakieś takie elementy dodatkowe. Ten skandal rośnie i rośnie. To nie był taki skandal znowu, po prostu i grałam Zosię w trochę inny sposób, dlatego że Konrad Swinarski całe Dziady zrobił w zupełnie inny sposób niż robiono je do tej pory. I tylko tyle, i nic więcej. Ale no ja To nie był skandal. To teraz jest skandal.
Teraz jest skandal, tak?
<chuckles> Teraz jest skandale mają to do siebie.
Teraz się tak mówi o tym, prawda?
Tak.
Rozumiem, ale w każdym razie było to odważne dość podejście do postaci.
Tak, to było bardzo ciekawe, odważne przedstawienie, mądre, wspaniałe i przeszło do historii teatru.
No i ja miałem to szczęście, że widziałem tę realizację, tak, jako młody człowiek zresztą, ale pamiętam do dziś, bo no, cała ta inscenizacja Dziadów szokowała.
Widział pan?
Jednak mimo wszystko szokowała swoim charakterem, swoim tym rozbudowaniem, tym spacerowaniem po różnych pomieszczeniach teatru no i samym podejściem do tekstu, tak.
Tak, tak. Tak, tak. Do tekstu romantycznego. Innym zupełnie niż do tej pory.
Tekst. Czyli rozumiem, czyli doszliśmy do wniosku wspólnego, że to nie był jednak skandal.
Nie.
Nie. A czy pani Beata miała kiedyś do czynienia z, w cudzysłowie nazwijmy to, skandalem w teatrze, w innym rodzaju ekspresji artystycznej? Nie. No szkoda, bo byśmy mogli tutaj porozmawiać, prawda?
Nie, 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 nic mi nie przychodzi do głowy.
Nie przychodzi do głowy, tak? Mhm. Jasne. Dzisiaj obejrzeliśmy panie w tym domu weselnym, to bardzo interesujący tekst, powiem, interesujący spektakl. Obejrzeliśmy panie, które wcielacie się w rolę troszeczkę kontrastujących ze sobą dwóch sióstr, prawda? O dwóch różnych osobowościach, no bo z jednej strony to jest taki troszeczkę barwny ptak, taka ekstrawertyczna, pełna oczekiwań wobec życia Rose.
Tak.
Tutaj troszkę było spolszczone, prawda? Chyba.
Nie Rose, to jest Rose, A ja jestem Kate.
Rose. Tak. O, przepraszam, tak jest. I druga postać, Szara Myszka, taka troszeczkę.
No i tak do pewnego stopnia, jak się potem okazuje.
Do pewnego stopnia, tak, w pewnym, tak jest. Ale wiele sekretów gdzieś tam się kryje w tym. Czy te charaktery bohaterek, uważacie panie, pasują do pań prywatnych charakterów? A jeżeli nie, to czy mogłybyście na co dzień funkcjonować jako takie właśnie osoby, jak te, które kreujecie w tym spektaklu?
No i nie, no ja nie jestem taką osobą, wydaje mi się zupełnie. Że to wszystko jest wykreowane. Ale są takie osoby i no i one są wyraziste, one są też, te osoby, bardzo barwne, więc na scenie ciekawe. To mnie zainteresowało. Poza tym Uważam za główną zaletę tej sztuki to, że my, osoby no już w pewnym wieku, nie musiałyśmy grać chorych na raka i umierać w szpitalach, i tylko budowałyśmy swoje nowe życie. I to było takim głównym dla mnie powodem, dla którego zdecydowałam się zagrać w tej sztuce. Bo jest optymistyczna i mówi o osobach w wieku niemłodzieńczym, powiedzmy to tak. Opowiada jako o ludziach, którzy jeszcze żyją.
Mhm. Tak jest. A pani Beato, z pani perspektywy jak to?
No ja muszę powiedzieć, że moja Róża no jest, powiedziałabym, daleka ode mnie, bo jestem w szczęśliwym związku małżeńskim, nie jestem starą panną.
Tak jest.
Jakoś tutaj los mnie w inną drogę <laughs> skierował. Ale no to tak jest, że w życiu, że i w tym zawodzie chyba, że zawsze jakieś coś się daje z siebie do postaci. Jakieś emocje, jakieś takie ślady, które się w sobie też ma, więc a dla mnie przynajmniej ja najbardziej lubię grać role, które są daleko ode mnie i muszę się z nimi zmierzyć i je sobie wymyślić jakoś.
Tak, jest ciekawiej.
No.
No na tym chyba polega też teatr, czy w ogóle ta aktorska ekspresja też w filmie, no, ten zawód, o, może tak ogólnie, prawda?
Ten zawód, tak.
Wspomniała pani właśnie o swoim mężu, panu Krzysztofie Jasińskim. Myślę, że wszyscy wiemy. Spektakl jest reżyserowany z kolei przez partnera życiowego pani Joanny, czyli pana Roberta Glińskiego. Czyli można powiedzieć, że macie panie swoich partnerów życiowych, którzy są reżyserami. Czy to ułatwia, czy raczej utrudnia granie w reżyserowanych przez nich spektaklach?
Czasami ułatwia, czasami trochę utrudnia. No to jest takie i takie.
O.
Ważne jest, żeby bardziej ułatwiało może niż utrudniało. Chociaż czasami utrudnianie wychodzi na dobre spektaklowi, bo szuka się rzeczy jeszcze innych w sobie, trudniejszych, trudniejszych do wydobycia. Także tutaj to, czy to ułatwia, czy utrudnia, po prostu ważne, żeby reżyser był dobrym reżyserem, a dyrektor dobrym dyrektorem. To jest najważniejsze, a aktorki, żeby były dobrymi aktorkami, że ja bym to tak raczej na to patrzyła. Bo oczywiście akurat tak się zdarza, ale my też gramy w różnych innych konfiguracjach, Także akurat teraz tak to wyszło.
Jasne, oczywiście.
Ale no.
Jest to jedna z wersji naszego bycia.
A może jeszcze inaczej zapytam, <clears throat> czy reżyserzy, czyli pań partnerzy, pozostawiają wam jakiś margines mniejszy lub większy swobody na własną interpretację i wyrażanie kreowanych postaci?
Tak.
Ja powiem tak, że mój mąż, reżyser, będąc reżyserem, on zawsze mówi, że są dwie osobne sprawy.
Tak.
Jak to się mówi, wypuszcza aktorkę, pozwala jej szukać, a potem i tak każe mi grać tak, jak on wymyśli.
Tak.
Tak jak szukam, ja tak błądzę, szukam, a potem on mnie tak po prostu naprowadzi, że i tak wychodzi na jego. Także ja już po wielu latach, po 30 latach mówię do niego: proszę cię, powiedz, jak ty byś chciał, bo dajmy się sobie święty spokój, tak po prostu.
Od razu.
A u pani, pani Joanno, jak jest z swobodą?
Ja cenię w reżyserii, w ogóle w reżyserii Roberta pewien dobry smak, dobry gust. On raczej nie zajmuje się tak bardzo aktorami. On raczej pilnuje całości, pilnuje myśli, żeby sens był wydobyty, pewnych rytmów i tak dalej. Pilnuje całej, bardzo pilnuje konstrukcji całej przedstawienia, a aktorom pozostawia dosyć dużo swobody. Ale co nie znaczy, że całkowicie.
Jasne.
Nie. Pilnuje, żeby to służyło przedstawieniu, co my robimy na scenie. Żeby to służyło, a nie na przykład wprowadzało niepotrzebny chaos, zamęt i tak dalej. Czyli on po prostu dba o
O całokształt tak zwany.
całość. Tak. I to mnie się bardzo podoba.
Jasne.
Ja to lubię, bo wtedy czuję się bezpieczna i wiem, że
Zresztą są różne szkoły też reżyserskie, prawda?
Tak.
Są reżyserzy,
No ale ja to sobie cenię, tego typu podejście do pracy.
który może być reżyser, który absolutnie nie pozwala na nic, nic nie możesz zmienić tu nic.
No tak, to już by nie było dobrze. To tak nie jest w moim
<unintelligible>
Nie, tak
że to tak nie jest.
No, jest jasne. Jasne. A czy te emocje z teatru przenosicie do swoich domów, skoro jest taki układ, reżyser, mąż, aktorka, żona?
My nie mieszkamy, nie, na szczęście nie mieszkamy razem.
Rozumiem.
A ja na szczęście mieszkam razem.
O, czyli obydwa szczęścia są, można znak równości.
To każdy ma I ja mam taką anegdotę, jak kiedyś robiliśmy takie przedstawienie ważne, trudne, Szczęśliwe dni Becketa. Przedstawienie, w którym prawie że jest reżyser i <clears throat> aktorka. On bardzo był wymagający, bardzo mnie tam mordował przy tych próbach. I potem wróciliśmy do domu, nie wiem, gotowałam rosół czy co tam i on do mnie nagle mówi tak, a jak ci poszła dzisiaj próba?
A ja tak się patrzę na niego, o co chodzi? Ja mówię: słucham? On mówi: no pytam się ciebie, jak ci dzisiaj poszła próba. Ja mówię: przepraszam cię, ale chyba byłeś na tej próbie. A on mówi tak: no byłem, ale ja się teraz ciebie pytam jako mąż, a nie jako reżyser.
Czyli jest ten pewien podział, następuje tutaj, prawda? No taka anegdota.
Chciał się dowiedzieć, jakie mam samopoczucie w związku z tym, ale ja przynajmniej u nas, ponieważ mieszkamy razem, to staramy się o tych rzeczach nie mówić.
Nie mów.
Tak. I nikt nikogo nie prowokuje i nie morduje. Jeżeli ktoś w ogóle pyta, to raczej ja. Korzystając, że mam go tak bliżej, to po prostu jak mi coś nie idzie, to wtedy go dobijam jakimś takim widelcem i mówię tak: no ale to powiedz szybko mi teraz jeszcze, co tam poprawić.
Jasne, jasne. Pani Joanna współtworzyła swego czasu scenariusz filmu Matka swojej matki, pana Roberta Glińskiego. A czy pani Beata miała z kolei współudział w tworzeniu jakiegoś scenariusza czy adaptacji teatralnej, na przykład pana Krzysztofa?
Nie wiem, co mąż by powiedział na takie pytanie, ale ja myślę, że czasami coś tam mi się gdzieś przyśni i jeżeli mu się spodoba, to bywają takie chwile, kiedy z czegoś tam coś mu daje do myślenia i jakiś kierunek, coś, no ale żebym tak miała poczucie, że wpłynęłam na jakiś scenariusz.
No jego tu nie ma dzisiaj. Ale wykorzystuje to potem tę myśl?
Nie. Tak.
Tę idejkę?
Tak.
Jak Ideę.
Ideę.
Dużą, dużą ideę, tak? A czy oprócz tej matki, swojej matki jeszcze był jakiś, było doświadczenie tego typu?
Był jeszcze jeden scenariusz, ale on nie doszedł do skutku z jakichś powodów.
Rozumiem.
Ten film nie powstał, ale tak, ale ja dosyć szybko zrezygnowałam z tego pomysłu, żeby zajmować się pisaniem scenariuszy, chociaż na początku wydawało mi się, że to jest bardzo fajne i tak z chęcią tak się rzuciłam na to, ale bardzo szybko się dowiedziałam, że to znaczy pomyślałam sobie, że lepiej, Joasiu, bądź od tego jak najdalej. Już, bo no to było nieznośne przede wszystkim z takich względów bardzo osobistych. Rzuciłam się, zostałam, jakby to powiedzieć, ponieważ ja chyba byłam pierwszą aktorką, która w ogóle zdecydowała się na coś takiego, chociaż na świecie aktorki reżyserują, piszą i tak dalej. I to wzbudziło w niektórych w środowisku filmowym taką nieprzyjemną atmosferę. I ja pomyślałam sobie, że nie, nie, no to ja się w to bawić nie będę. I jak mówiła Krysia Janda, bo się zraziłaś. No się zraziłam i więcej się tego nie dotykam.
Tak, pociągnijmy jeszcze.
Bo tam są same wilki.
No tak, no niestety.
Tam nie ma owieczek.
Niestety tak jest. Pani Anno, dodatkowo występuje pani w przedstawieniach teatralnych wspólnie ze swoją córką, Pauliną.
No rzadko, nie tak często.
Zresztą wielokrotnie mogliśmy oglądać.
Tak, tak, ale nie tak często.
Nie tak często, ale zdarzyło się kilkakrotnie.
O, na pewno.
A gdzie?
Oj nie, to na samym festiwalu.
Ale nie, dwa razy, tak, dwa razy.
No to dobrze, to dwa razy to już jest kilka.
Lilka Cud miłości i Po co są matki.
Jest.
To były takie dwa, ale Pani Pilińska jeszcze.
Tak. No właśnie, a przecież no właśnie, pani
No ale tak, ale no tak, tak, ale nie, Paulina nie była od początku, ona zrobiła zastępstwo, bo tam były pewne kłopoty takie z aktorką, ale jednak tak.
Rozumiem. No ale jednak było to i widzieliśmy to, więc to już się
No tego jest tyle, no można zapomnieć.
Proszę, tak. <laughs> A czy córka pani Beaty też połknęła bakcyla aktorskiego? Chociaż troszeczkę, czy
To znaczy jako dziecko występowała w teatrze, a potem absolutnie odeszła od tego i zajmuje się kompletnie czym innym.
Czyli żadnych artystycznych zajęć
Nie.
Rozumiem. Kiedyś w rozmowie z panią Joanną, też zresztą przy okazji naszego festiwalu, to nie wiem, czy to było 2 lata temu, czy więcej, no już kilka razy rozmawialiśmy. Zapytałem panią o duety teatralne z Januszem Gajosem.
A tak, tak.
No, to było ich kilka. Ja oczywiście na takim najwyższym piedestale postawiłem duet w Tutamie, z racji tej, że ja Szeferem się też zajmuję od lat.
Ławeczka.
To były zakończone dużymi sukcesami te duety z Januszem Gajosem, ale czy poza tymi duetami zapisały się u pani jakimś szczególnym znaczeniem duety z innymi aktorami? No nie rozmawiamy na razie o dzisiejszym duecie, żeby takiej autoreklamy. Chociaż dlaczego nie? Można by powiedzieć. Czyli może aktorkami właśnie.
I nie, ja muszę powiedzieć, że w takim duecie, w takim ścisłym, czyli że sztuka jest dwuosobowa i że to są dwie kobiety, to ja nigdy nie grałam. Też nie.
Czyli to jest debiut
To jest nasz debiut w tego typu tak, w tego, tak.
kobiecym, takim układzie.
To jest nasz debiut.
Mhm. Rozumiem. A u pani Beaty jak to jest? Czy ma pani jakieś w tym temacie wspomnienia szczególne?
Nie, w dwuosobowej sztuce damskiej też nie grałam, to jest pierwszy raz, a z takich dwuosobowych męskich sztuk to bardzo lubię sztuki, które gram. Jedną zagrałam, która zeszła, teraz jest druga w Teatrze Stu z Olafem Lubaszenką. Bardzo go cenię, lubię i cieszę się, że mam taką szansę, że sobie gramy.
Super, super.
Małe zbrodnie małżeńskie w Teatrze Stu w tej chwili są w repertuarze.
Premiera, tak jak powiedziałem w zapowiedzi tego dzisiejszego przedstawienia, odbyła się kilka dni temu chyba, prawda?
Dwa tygodnie.
Dwa tygodnie. No to kilkanaście, przepraszam, to pomyliłem się.
Dwa tygodnie. No ale to jest pierwsze przedstawienie po premierze.
też Świeżutkie.
Świeże bardzo i też gramy na innej scenie, zupełnie w innym układzie. Tutaj musieliśmy wszystko...
No w Teatrze Stu jest...
Tak, bo tam jest inny rodzaj sceny.
wiadomo, Tak jest.
Nie ma takiej sceny pudełkowej jak tutaj.
Aktorzy
Więc bardzo to wymagało od nas, no,
Zgadza się.
Czyli trzeba było to jakby przebudować też wasze granie, wasze poruszanie się na scenie.
Tak, bardzo. Bardzo, tak. Tak, to nie było proste. No, kosztowało nas to trochę wysiłku.
No ale wydaje mi się, że ta sztuka będzie podróżowała po Polsce. Nie tylko w Polsce.
No tak, no właśnie i to jest taki początek tych podróży, czyli taki pierwszy raz przystosowywanie się.
Tak. Więc dzisiejsze doświadczenie było bardzo chyba ważne, prawda?
Tak, bardzo ważne, tak. Tak, bardzo ważne.
Ważne. Pani Beato, jeszcze chciałbym o coś innego teraz zapytać, bo pani Beata przecież znana jest nie tylko z ról teatralnych, ale z wyjątkowej kariery muzycznej, prawda? Nie możemy tego pominąć w naszej rozmowie, bo pani interpretacje są niezwykle wysmakowane, emocjonalne, interpretacje piosenek. Całkiem chyba niedawno tutaj pani nawet gościła u nas z Poniedzielskim na tej scenie. Już rok? Coś podobnego, jak ten czas leci. No więc to nie jest pani debiut na naszej scenie, tutaj w tym Sokole. Kogo pani uwielbia najbardziej śpiewać? Mam na myśli oczywiście autorów i kompozytorów, bo oni są z wysokiej dość generalnie półki, prawda? Ale czy ma pani jakichś ulubionych swoich autorów i kompozytorów?
No mam tych, których właśnie wybieram.
No ale może powiedzmy, bo może państwo nie wszyscy wiedzą.
No, tak, to znaczy ja wiele lat pracowałam, byłam związana z Piwnicą pod Baranami i tam spotkałam się z cudownymi kompozytorami krakowskimi, z Janem Kantym Pawluśkiewiczem, z Grzegorzem Turnauem, z którym jako gość nagrałam płyty, ze Zbyszkiem Preisnerem, którego kolędy są taką właśnie produkcją, która teraz ruszy w świat, nie w świat, tylko w Polskę.
Tak.
2 stycznia zaczynamy taką trasę kolędową po Polsce. I no mam takie szczęście, że ci kompozytorzy zawsze piszą do dobrych tekstów po prostu i to jest, jakoś się łączy jedno z drugim i jest wielką radością śpiewać coś, co ma jakieś znaczenie, coś, z czym się możesz utożsamić, coś, co rozśmiesza widzów, albo tak jak na przykład właśnie w Przyborach Wasowskiego tutaj rok temu śpiewałam, albo wzruszać jak Ewa Lipska, albo dać do myślenia jak Jacek Cygan. Także cieszę się i w miarę dobieram rzeczy takie, które, no, z którymi się jakoś identyfikuję. Miałam kiedyś taką śmieszną sytuację, że jakaś pani podeszła do mnie po koncercie i powiedziała do mnie tak: wie pani co? Pani tak śpiewa, jakby pani rozumiała, co pani śpiewa.
No.
Ja mówię, dziękuję bardzo.
Bardzo tak, tak. No zresztą to śpiewanie też wplata się w spektakle muzyczne, prawda? W których pani brała udział.
No tak, teraz mamy mnóstwo było, tak, ale teraz jesteśmy w Teatrze Stu, gramy przedstawienie Kabaret według filmu Kabaret. Tam jest dużo śpiewania.
No tak, bardzo często w teatrze mamy rzeczy muzyczne.
A pani Joanna, czy pani miała jakieś zdarzenia, doświadczenia związane ze śpiewaniem?
No niedawno śpiewałam, ale nie, ja raczej nie śpiewam, muszę powiedzieć, ale chociaż mnie ciągnęło tak zawsze, ale tak ciągnęło mnie trochę do śpiewania, ale uważałam, że to nie jest to, co mi tak wychodzi najlepiej. Jakoś tak, no tak unikałam, chociaż czasami zdarzyło się coś tam co nieco zaśpiewałam. No i tak czasami teraz w ostatnim rok temu wystąpiłam w takim muzycznym, w takim właściwie sylwestrowym spektaklu. Bardzo ludzie to byli z tego zadowoleni i zaśpiewałam jedną piosenkę. Kosztowało mnie to tyle, że chyba już tego nie powtórzę.
Jak
Bo to jest bardzo trudne, naprawdę. To jest bardzo, ja podziwiam Beatę, ona śpiewa świetnie i umie to robić, a ja to zrobiłam tak.
A.
Ciekawe jest, że Joanna zaśpiewała piosenkę właśnie z repertuaru z Piwnicy pod Baranami do muzyki Zygmunta Koniecznego.
Koniecznego, tak.
Taka głupia to ja już Tak, tak, tak.
Nie, sylwestrowym, w programie sylwestrowym.
Na szóstym piętrze w teatrze.
Tak, w Teatrze Szóste Piętro w Warszawie zaśpiewałam, ale to była taka głupia, ale ja już nie jestem może głupia, ale taka to już nie.
A jak to była piosenka? O, fajnie.
I tak dalej.
Teraz się domyślam, czego on chce.
Tak, ale to był taki żart, to był taki żart. Ja raczej poważnie nie śpiewam. Chociaż bardzo bym chciała, ale niestety nie mam tego daru, nie dostałam.
Może jakiś duet zaśpiewamy kiedyś.
Teraz?
No ja z tobą bym się bała.
Nie.
Z tobą to bym się bała. Jesteś za dobra. Nie. Ja bym się, wiesz, ja bym obniżyła poziom.
No ale
Nie, no nie.
To jest niemożliwe.
Ale nie, panie, ale to ja mam taki pomysł, bo na przykład w dzisiejszym spektaklu, znaczy w waszym spektaklu, tam w paru momentach Edith Piaf się
No tak, dlatego, że ja uwielbiam Piaf.
Prawda? A właśnie, dlaczego, czy to
To było w tekście.
było w tekście?
Tak, tak.
Aha, to
Autor chciał, żeby, a nam się to bardzo spodobało.
Wilter akurat to jest autor, nie wiem, australijski właśnie.
Tak.
I Edith Piaf. No właśnie tu się zastanawiałem, Edith Piaf się
To jest autor, który bardzo kocha właśnie wielkie gwiazdy, bo przecież on napisał, ja zresztą miałam przyjemność grać również Judy Garland, to było jego autorstwa. Przecież ta sztuka, którą Krystyna Janda grała też o wielkiej piosenka Tak, Boska.
Boska. Boska.
To wszystko jest jego samego autora i on bardzo w ogóle lubi o piosenkarkach robić, o artystach w ogóle robić sztuki.
Jego
Fajnie. No to proszę państwa, czekamy na duet wokalny w jakiejś pięknej piosence pani Joanny Żółkowskiej, Beaty Rybotyckiej.
Ja wolę posłuchać Beaty, towarzyszyć jej na scenie.
Tak, propozycja padła. Pani Joanno, proszę się tak nie odżegnywać od tego. Może się uda. Zobaczymy.
Zobaczymy. No zobaczymy.
I tym akcentem optymistycznym kończymy dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję Pani Joanna Żółkowska, pani Beata Rybotycka, bardzo dziękuję. Pewnie teraz jeszcze będzie kilka zdjęć i poproszę tradycyjnie o jeszcze podpisanie pięknego zdjęcia, które Jurek zrobił paniom. Bardzo dziękuję również państwu i do zobaczenia.